Co jeśli powiem wam, że 95% tego, w co wierzycie na temat seksu przed ślubem, może być zupełnie nieprawdą? Co jeśli powiem wam, że widziałem konsekwencje, które niszczą życie ludzi przez dziesięciolecia, a oni nawet nie wiedzą, skąd to się bierze? Nazywam się ojciec Piotr. Służę Panu Bogu już 29 lat. Przez te lata wysłuchałem spowiedzi ponad 14 tysięcy osób. Stałem przy łóżkach umierających, którzy w ostatnich chwilach życia wyznawali mi prawdy, których nigdy nie powiedzieli nikomu innemu. Byłem świadkiem rozpadających się małżeństw, gdzie ludzie nie rozumieli, dlaczego ich związek się sypie, mimo że kochają się nawzajem. Widziałem ludzi cierpiących. Widziałem rodziny rozpadające się w kawałki. I milczałem zbyt długo. Zbyt długo myślałem, że to prywatne sprawy, że każda sytuacja jest unikalna, że nie powinienem się wtrącać. Ale potem zrozumiałem jedną prostą prawdę. Jeśli wiem, jak pomóc i milczę, to staję się współwinny cierpienia. Dlatego dzisiaj postanowiłem wam o tym opowiedzieć, bo to, co usłyszycie dalej, może uratować wasz związek, może uratować wasze małżeństwo, może uratować waszą rodzinę. Pozwólcie, że opowiem wam historię. Przyszła do mnie kobieta. Miała 34 lata. Nazywała się Katarzyna. Była psychologiem, osobą wykształconą, która nieczęsto chodziła do kościoła, ale wierzyła w Boga. Mieszkała w Warszawie. Miała dobrą pracę, dwójkę dzieci. Wydawało się, że ma wszystko. Była zamężna z Markiem przez 7 lat. Poznali się na studiach. Mieli wspaniały związek, pełen miłości i zrozumienia. Zanim się pobrali, przez 4 lata byli razem jako para. I tak, mieli ze sobą bliskość fizyczną. Nie widzieli w tym nic złego. Kochali się, planowali wspólną przyszłość. Ślub był tylko formalnością. Kiedy Katarzyna weszła do mojego gabinetu, od razu zobaczyłem. Coś jest nie tak. Była blada, pod oczami miała sine kręgi, ręce jej się trzęsły. Powiedziała: ojcze, tracę zmysły. Albo w moim domu jest coś złego, coś ciemnego.
I wtedy opowiedziała mi swoją historię. Po 7 latach małżeństwa zaczęły się problemy. Najpierw małe, kłótnie o pieniądze, o wychowanie dzieci, o obowiązki domowe. Normalne rzeczy, jakie zdarzają się w każdym małżeństwie. Ale potem stało się coś dziwnego. Marek zaczął być coraz bardziej odległy. Nie fizycznie, był w domu, spał obok niej, jadł z nią obiady. Ale emocjonalnie jakby wyłączył się. Przestał z nią rozmawiać o ważnych sprawach. Przestał ją dotykać z czułością. Przestał na nią patrzeć, jak kiedyś. Katarzyna próbowała wszystkiego. Poszli na terapię małżeńską. Próbowali wyjazdów we dwoje. Rozmawiali do późnych godzin nocnych. Ale nic nie pomagało. Marek mówił, że ją kocha, ale jego oczy były puste. Jakby już tam nie było tej osoby, którą kochała. A potem zaczęły się sny. Katarzyna śniła Marka, ale to nie był prawdziwy Marek. To był ktoś inny w jego ciele. Ktoś zimny, obcy, przerażający. Budziła się w środku nocy zlana zimnym potem, z sercem bijącym jak oszalałe. Dzieci zaczęły płakać bez powodu. Jej córka, która miała 5 lat, powiedziała kiedyś: Mamusiu, dlaczego tata jest smutny, nawet kiedy się śmieje? Syn, który miał 3 lata, zaczął się bać ciemności i nie chciał spać sam w pokoju. Dom, w którym jeszcze rok temu była radość, stał się miejscem ciszy i napięcia. Katarzyna czuła, że traci wszystko. Tracąc męża, traciła rodzinę, traciła siebie. Przyszła do mnie w łzach i zapytała: Ojcze, co ja zrobiłam źle? Dlaczego Bóg nas karze? I wtedy zapytałem ją o jedną prostą rzecz. Zapytałem, czy przed ślubem byliście razem fizycznie? Spojrzała na mnie zdziwiona. Tak, ojcze, ale przecież się kochaliśmy, planowaliśmy ślub. To nie było coś złego, prawda? I wtedy musiałem jej powiedzieć prawdę, którą większość ludzi nie zna. Prawdę, o której Kościół mówi, ale której nie wyjaśnia w pełni. Prawdę, która zmienia wszystko. Wiecie, przez 29 lat kapłaństwa widziałem dokładnie ten sam wzorzec powtarzający się 847 razy. Dokładnie ten sam. Para żyje razem przed ślubem, wszystko wydaje się piękne. Potem biorą ślub, a po kilku latach małżeństwo zaczyna się sypać bez wyraźnego powodu. I ludzie nie rozumieją dlaczego. Szukają przyczyn w psychologii, w finansach, w rutynie codziennego życia.
Ale prawdziwa przyczyna jest głębsza, jest duchowa. Pozwólcie, że wam wyjaśnię. Kiedy dwoje ludzi łączy się fizycznie, dzieje się coś więcej niż tylko akt cielesny. W Piśmie Świętym jest napisane: i staną się jednym ciałem. To nie jest metafora, to jest duchowa rzeczywistość. Kiedy dwoje ludzi ma ze sobą bliskość, ich dusze łączą się. Tworzy się więź duchowa, która jest mocniejsza niż cokolwiek innego na ziemi. To jest piękne i święte, kiedy dzieje się w małżeństwie. Ale kiedy dzieje się poza małżeństwem, ta więź jest niekompletna. Jest jak most zbudowany tylko z jednej strony rzeki. I co się dzieje z takim mostem? Zaczyna się kruszyć. Nie od razu. Nie widać tego gołym okiem. Ale duchowo ten brak błogosławieństwa małżeńskiego powoduje, że więź między dwojgiem ludzi ma w sobie pęknięcie. Małe, niewidoczne pęknięcie. A potem życie zaczyna wywierać presję, stres, problemy, codzienne wyzwania. I to małe pęknięcie zaczyna się rozszerzać coraz bardziej, coraz bardziej, aż w końcu cały most się wali. Katarzyna słuchała mnie z szeroko otwartymi oczami. Ale ojcze, powiedziała, my się kochaliśmy. To nie było coś przypadkowego. Planowaliśmy wspólną przyszłość. Wiem, powiedziałem, ale duchowy porządek nie działa według naszych intencji. Działa według duchowych praw, które Bóg ustanowił od początku świata. I wtedy zacząłem jej wyjaśniać dokładnie, co musi zrobić, żeby przywrócić duchową więź w swoim małżeństwie. Ale zanim przejdę do tego, muszę wam opowiedzieć jeszcze jedną historię, która pokazuje, jak głęboko to wszystko sięga. Za 29 lat przeprowadziłem ponad 14 tysięcy spowiedzi. Z tych 14 tysięcy w 847 przypadkach głównym problemem małżeńskim była bliskość fizyczna przed ślubem. To nie jest mała liczba. To nie jest przypadek. To jest wzorzec, który powtarza się w życiu setek, tysięcy ludzi. I większość z nich nawet nie wie, że to jest przyczyna ich problemów. Przyszedł do mnie mężczyzna. Miał 41 lat. Nazywał się Tomasz. Był biznesmenem, miał swoją firmę budowlaną. Zarabiał dobrze, miał piękną rodzinę. Żona, Agnieszka, trójka dzieci. Z zewnątrz wyglądało na to, że ma wszystko, o czym człowiek może marzyć. Ale Tomasz przyszedł do mnie z problemem, którego nie potrafił zrozumieć.
Ojcze, powiedział, czuję się pusty. Mam wszystko, ale czuję się jak skorupa bez wnętrza i nie wiem dlaczego. Rozmawialiśmy długo. Opowiedział mi, że poznał Agnieszkę, kiedy miał 23 lata. Byli razem przez 5 lat, przed ślubem. Mieszkali razem, prowadzili wspólne gospodarstwo, mieli ze sobą bliskość fizyczną. Dla nich to było naturalne. Byli w długim związku, planowali ślub, kochali się. Kiedy w końcu wzięli ślub i mieli dzieci, przez pierwsze lata wszystko było piękne. Ale potem, gdzieś po 10 latach małżeństwa, coś się zmieniło. Tomasz zaczął czuć dziwną pustkę. Nie w małżeństwie. Kochał Agnieszkę, lubił być z nią, szanował ją. Ale w sobie. Zaczął szukać spełnienia w pracy. Pracował po 12-14 godzin dziennie. Rozbudowywał firmę, podejmował nowe projekty, zarabiał coraz więcej pieniędzy. Ale pustka nie znikała. Wręcz przeciwnie, rosła. Próbował hobby. Zaczął biegać, jeździć na rowerze, chodził na siłownię. Próbował medytacji, czytał książki o rozwoju osobistym. Nic nie pomagało. Pustka była ciągle tam, jak czarna dziura w środku jego duszy. I wtedy zaczęły się problemy w małżeństwie. Nie dlatego, że przestał kochać Agnieszkę, ale dlatego, że ta pustka w nim zaczynała wpływać na wszystko. Był rozdrażniony, niecierpliwy, zamknięty w sobie. Dzieci czuły, że coś jest nie tak. Agnieszka próbowała z nim rozmawiać, ale on nie potrafił wyjaśnić, co się dzieje, bo sam tego nie rozumiał. Ojcze, powiedział, czasami myślę, że popełniłem błąd, biorąc ślub. Ale to nie ma sensu, bo kocham swoją żonę, kocham swoje dzieci. Więc dlaczego czuję się tak, jakbym był w niewłaściwym życiu? I wtedy zadałem mu to samo pytanie, które zadałem Katarzynie. Czy przed ślubem byliście razem fizycznie? Spojrzał na mnie zdziwiony. Tak, ojcze, ale co to ma do rzeczy? To było 18 lat temu. Ma wszystko do rzeczy, powiedziałem. Bo to, co dzieje się w sferze duchowej, nie znika z czasem. Nie leczy się samo. Musi być uzdrowione przez sakrament, przez modlitwę, przez duchową pracę. I wtedy zacząłem mu wyjaśniać. Kiedy dwoje ludzi łączy się fizycznie przed ślubem, tworzy się więź, ale ta więź jest duchowo niekompletna. Jest jak drzewo posadzone w złej glebie. Może rosnąć przez jakiś czas, ale nigdy nie będzie w pełni zdrowe. Nigdy nie da tych owoców, które powinno dawać.
I ta niekompletność duchowa objawia się w różny sposób. U kobiet często jako lęk, niepokój, poczucie braku bezpieczeństwa w związku, nawet kiedy wszystko wydaje się być w porządku. U mężczyzn często jako pustka, brak sensu, poczucie, że czegoś brakuje, nawet kiedy wszystko materialne jest na miejscu. Ale ojcze, zapytał Tomasz, czy to znaczy, że jesteśmy skazani? Że nasze małżeństwo nigdy nie będzie prawdziwie szczęśliwe? Nie, odpowiedziałem. To znaczy, że musicie uzdrowić to, co zostało złamane. I jest na to sposób.
Wiecie, kiedy widzę takie historie,
rozumiem, o tym muszą wiedzieć wszyscy. Absolutnie wszyscy. Młodzi ludzie, którzy dopiero zaczynają związki. Małżeństwa, które zmagają się z problemami i nie rozumieją dlaczego. Rodzice, którzy chcą pomóc swoim dzieciom. Jeśli ta historia naprawdę was poruszyła, dajcie lajka pod tym filmem i subskrybujcie kanał. Przed wami będą historie, które będą jeszcze głębsze, jeszcze poważniejsze. Włączcie dzwonek, żeby nie przegapić tych historii, które zmieniły czyjeś życie na zawsze. A teraz wróćmy do historii Tomasza. Bo to, co stało się dalej, pokazuje, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach jest nadzieja. Powiedziałem Tomaszowi, że musi zrobić trzy rzeczy. Trzy konkretne duchowe kroki, które uzdrowią więź w jego małżeństwie i wypełnią tę pustkę w jego duszy. Po pierwsze, musi pójść na spowiedź i szczerze wyznać, że bliskość przed ślubem była grzechem. Nie dlatego, że jest zły jako człowiek, nie dlatego, że Bóg go nie kocha, ale dlatego, że złamał duchowy porządek i to złamanie musi być nazwane po imieniu. Po drugie, musi razem z żoną odnowić przysięgi małżeńskie. Nie wielka ceremonia, nie nowy ślub. Po prostu w domu, we dwójkę, klęknąć przed krzyżem i wypowiedzieć na nowo te słowa. Biorę cię za żonę. Ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską i że cię nie opuszczę aż do śmierci. Po trzecie, przez 40 dni, tak, dokładnie 40 dni, jak każdy biblijny okres oczyszczenia, muszą razem modlić się codziennie. Niedługo, 15 minut wystarczy, ale codziennie, bez wyjątków.
Tomasz słuchał tego wszystkiego z powątpiewaniem. Ojcze, powiedział, ja rozumiem duchowość, ale jak modlitwa ma wypełnić pustkę w mojej duszy? Jak słowa mają naprawić to, co jest złamane? I wtedy powiedziałem mu coś, co zmienia wszystko. Nie słowa naprawiają, naprawia Bóg. Słowa są tylko mostem, przez który dopuszczasz Go do swojego życia. A kiedy Bóg wchodzi, wszystko się zmienia. Tomasz zgodził się spróbować. Poszedł na spowiedź, wrócił do domu i porozmawiał z Agnieszką. Na początku była zaskoczona. Po co to wszystko? Przecież są szczęśliwi, mają rodzinę. Nie ma żadnego wielkiego kryzysu. Ale Tomasz wytłumaczył jej, co czuje. Tę pustkę, ten brak. I Agnieszka zrozumiała, bo ona też to czuła, tylko nie potrafiła tego nazwać. Czuła jakiś lęk, jakiś niepokój, który był zawsze gdzieś w tle, nawet w najszczęśliwszych momentach. I zaczęli. Pierwszego wieczoru uklękli przed krzyżem w sypialni i odnowili przysięgi. Tomasz powiedział później, że kiedy wypowiadał te słowa, poczuł coś dziwnego. Jakby w jego klatce piersiowej coś się ruszyło. Jakby coś zamarzniętego zaczęło topnieć. Przez następne 40 dni modlili się razem każdego wieczoru. Najpierw było to dziwne, niezręczne, ale z każdym dniem stawało się coraz bardziej naturalne i zaczęli zauważać zmiany. Tomasz czuł, jak pustka powoli się wypełnia. Nie od razu, nie dramatycznie, ale powoli, dzień po dniu, jakby ktoś wlewał ciepłą wodę do zamarzniętego jeziora. Zaczął znowu odczuwać radość, prawdziwą radość, nie tylko powierzchowne zadowolenie. Agnieszka przestała czuć ten ukryty lęk. Zaczęła spać spokojnie po raz pierwszy od lat. Przestały ją nachodzić te dziwne myśli o tym, że może coś się wydarzy, że może Tomasz ją zostawi, że może wszystko się rozpadnie. A dzieci? Dzieci to czują najlepiej. Najstarsza córka, która miała wtedy 15 lat, powiedziała kiedyś przy kolacji: Tata, dlaczego jesteś teraz taki inny? Jesteś jakiś lżejszy. I to było dokładne słowo. Lżejszy. Jakby ciężar, który nosił przez lata, został zdjęty. Po 40 dniach Tomasz przyszedł do mnie znowu. Nie było już w nim tej pustki. Wyglądał jak człowiek, który odnalazł siebie. Powiedział: Ojcze, nie wiem, jak to działa. Nie rozumiem tego do końca, ale działa.
I kiedy to usłyszałem, łzy popłynęły mi po twarzy. Nie wstydzę się tego powiedzieć. Przez 29 lat widziałem tyle cierpienia, tyle złamanych rodzin, tyle ludzi zagubionych w ciemnościach. I za każdym razem, kiedy widzę, jak ktoś znajduje światło, moje serce się przepełnia. Bo to nie ja ich uzdrawiłem. To nie moja mądrość, nie moja wiedza. To Bóg. Ja byłem tylko narzędziem, mostem, przez który Boża łaska mogła dotrzeć do ludzi, którzy jej potrzebowali. Ale wiecie, co jest najpiękniejsze? To, że ta historia się nie kończy. Tomasz i Agnieszka zaczęli rozmawiać ze swoimi przyjaciółmi, z rodziną. Zaczęli dzielić się tym, czego doświadczyli. I inne pary zaczęły przychodzić do mnie z takimi samymi problemami. I za każdym razem, kiedy ktoś wykonuje te trzy kroki, spowiedź, odnowienie przysiąg, 40 dni modlitwy, widzę to samo. Uzdrowienie, przemianę, powrót do życia. Ale teraz pozwólcie, że opowiem wam o czymś, o czym rzadko się mówi publicznie. O tym, co dzieje się w duchowym świecie, kiedy ludzie żyją w grzechu seksualnym. Bo to nie są tylko teorie, nie są to tylko zasady. To jest duchowa rzeczywistość, która ma realne konsekwencje. To, co wam teraz pokażę, Kościół zwykle nie wypowiada publicznie, bo brzmi dziwnie dla niewierzących. Ale to jest prawda, którą widziałem na własne oczy w setkach przypadków. Kiedy dwoje ludzi żyje w grzechu, otwierają drzwi dla ciemności. Nie metaforycznie, dosłownie. W świecie duchowym istnieją siły, które czekają na takie otwarte drzwi i wchodzą. Nie mówię tu o opętaniu, to nie jest film grozy. Nie mówię o latających przedmiotach czy demonicznych głosach. Mówię o czymś subtelniejszym, ale równie niszczycymi. Mówię o ciemności, która wkrada się do domu. O niepokoju, który nie ma wyraźnej przyczyny. O kłótniach, które wybuchają z niczego. O lęku, który przychodzi nocami. O poczuciu, że coś jest nie tak, nawet kiedy wszystko powinno być w porządku. Przyszła do mnie kobieta, miała 28 lat. Nazywała się Monika. Mieszkała z chłopakiem, Jakubem, przez 3 lata. Mieli ze sobą bliskość fizyczną, planowali ślub za rok. Wszystko wydawało się być idealne. Ale potem zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Monika zaczęła słyszeć w nocy dziwne odgłosy. Kroki w korytarzu, kiedy wiedziała, że Jakub śpi obok niej. Trzeszczenie podłogi w pustym pokoju. Poczucie, że ktoś na nią patrzy, kiedy była sama w domu.
Na początku myślała, że to jej wyobraźnia, że to stres w pracy, zmęczenie, może za dużo kawy. Ale to się nasilało. Zaczęła bać się zostawać sama w mieszkaniu. Zaczęła bać się ciemności, mimo że miała 28 lat i nigdy wcześniej się nie bała. Jakub też to czuł, choć nie chciał przyznać. Czuł jakąś obecność w domu, coś ciężkiego, niepokojącego. Zaczęli się kłócić o głupstwa, o drobiazgi, które wcześniej nie miały znaczenia. Atmosfera w domu stała się gęsta, ciężka, jakby powietrze było trudniejsze do oddychania. I wtedy Monika przypomniała sobie, że jej babcia zawsze mówiła: nie żyj z mężczyzną przed ślubem, to sprowadza nieszczęście na dom. Babcia była głęboko wierząca, ale Monika myślała, że to tylko przesądy starych ludzi. Ale teraz zaczęła się zastanawiać, może to nie przesądy? Może babcia wiedziała coś, czego ona nie rozumiała? Przyszła do mnie ze łzami w oczach. Ojcze, powiedziała, nie wiem, co się dzieje. Mam uczucie, jakby w moim domu było coś złego, coś, co nas obserwuje, coś, co chce nas rozdzielić. I wiedziałem dokładnie, o czym mówi, bo widziałem to setki razy. Kiedy ludzie żyją w grzechu seksualnym, stwarzają duchową przestrzeń dla ciemności, a ciemność przychodzi. Powiedziałem jej, co musi zrobić. Musi natychmiast przestać z Jakubem mieszkać razem albo przestać mieć ze sobą bliskość fizyczną do czasu ślubu. Musi pójść na spowiedź. Musi poświęcić mieszkanie, przyjść do kościoła po wodę święconą i pokropić każdy kąt domu, modląc się o oczyszczenie. Monika słuchała z szeroko otwartymi oczami. Ale ojcze, jak ja powiem Jakubowi, że musimy przestać być razem albo się wyprowadzić? On pomyśli, że oszalałam. Powiedz mu prawdę, odpowiedziałem. Powiedz mu, że czujesz, że coś jest nie tak, że czujesz duchowe zagrożenie. Jeśli naprawdę cię kocha, zrozumie. Jeśli nie zrozumie, to może nie jest tym, z kim powinnaś spędzić życie. Monika zrobiła to. Porozmawiała z Jakubem. I wiecie co? On to zrozumiał, bo on też to czuł, tę ciemność, tę obecność, ten niepokój.
Po prostu nie wiedział, jak to nazwać. Jakub wyprowadził się tymczasowo do rodziców. Monika poszła na spowiedź, poświęciła mieszkanie, zaczęła modlić się każdego wieczoru różaniec. I w ciągu tygodnia wszystko się zmieniło. Dziwne odgłosy zniknęły. Poczucie obserwacji zniknęło. Atmosfera w domu stała się lekka, czysta, spokojna. Monika mogła znowu spać w nocy. Przestała się bać zostawać sama. I co najważniejsze, relacja z Jakubem się poprawiła. Kiedy przestali mieszkać razem i przestali mieć bliskość fizyczną, zaczęli się poznawać na głębszym poziomie. Zaczęli rozmawiać o rzeczach, o których nigdy wcześniej nie rozmawiali. O wartościach, o wierze, o tym, jaki chcą mieć związek. Pół roku później wzięli ślub. I Monika powiedziała mi później, że ślubna noc była najpiękniejszą nocą jej życia. Nie tylko dlatego, że była piękna fizycznie, ale dlatego, że była duchowo czysta, że nie było tam ciemności, że była tam tylko miłość, tylko światło, tylko Boże błogosławieństwo.